Albo coś jest short, albo coś jest long. Pamiętacie weak? No to też strong. Jeśli coś jest long, to znaczy długie. Zastanówmy się, co znaczy to drugie. Przeciwieństwem long jest właśnie short. To nie jest sport, tylko coś krótkiego. Ucz się ze mną angielskiego, moja koleżanko i mój kolego. Dodam też do tego kilka nowych słów. To wyzwania dla was, dla tęgich głów. To nie jest difficult, czyli nie jest trudne, nie jest też boring, czyli nie nudne. Raczej jest to easy, po prostu łatwe. To będzie ciekawe, jak zbuduję tratwę. Interesting, czyli interesujące. Coś jest fragrant, czyli pachnące. Może być też stinky, czyli raczej przeciwnie. Nie pytajcie mnie, wiem, brzmi to dziwnie. Jeśli twój plecak dużo waży, wtedy jest heavy i co się wydarzy? Lepiej by był light, czyli lekki. Czegoś tu brakuje, gdzie są twoje kredki?